Bardzo serdecznie dziękuję za to, że przyszliście tutaj do szkoły naszej, do hali sportowej i będziemy propagować zdrowy styl życia. Czyli jesteśmy tu po to, aby propagować siłę, tężyznę fizyczną, a wszystko to dzięki naszej wspólnej inicjatywie naszych nauczycieli wychowania fizycznego, pana Łukasza Mazura i Tomka Wąsowskiego. Także turniej nasz uważam za otwarty, a za chwileczkę poprosimy, abyśmy zrobili sobie wszyscy takie jedno może wspólne zdjęcie, dobrze?
Miejsce Olimpia Juroszek, Dream Team, Fit Zone, nasza szkolna drużyna i nauczyciele. Kamil Piec i Konrad Wojnowski.
Ja tak naprawdę to bardzo się cieszę, że większość z Państwa to ja znam, bo jesteście albo absolwentami, albo uczniami zespołu szkół zawodowych i ogólnokształcących. I z tego bardzo się cieszę. Także wszystkim życzę powodzenia, niech wygra najlepszy.
Pani dyrektor, to już nie pierwszy turniej o Puchar Dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących.
Nie pierwszy w różnych dziedzinach sportu, no i mam nadzieję, że też nie ostatni. W tym roku przygotowaliśmy turniej o Puchar Dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących i w celu jak gdyby propagowania ruchu zdrowego stylu życia. Zaangażowani w ten turniej są nauczyciele wychowania fizycznego Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących, pan Łukasz Mazur i pan Tomasz Wąsowski. Oczywiście pracownicy obsługi, którzy dzisiaj też pracują po to, aby jak gdyby pokazać społeczeństwu, że Zespół Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących jest to szkoła otwarta i przyjazna dla wszystkich. No i serce rośnie, jak się widzi i młodzież naszej szkoły, i absolwentów naszej szkoły, którzy grają tutaj dzisiaj mecze.
Ile w dniu dzisiejszym startuje drużyn?
8 drużyn. W skład drużyny wchodzi 10 osób, a 5 osób gra czynnie mecz.
Co jest nagrodą główną w tego typu turnieju?
Puchar, który ufundowałam ja ze swoich własnych środków.
I Puchar Dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących.
A, cześć, dzień dobry.